Zobaczyłam jakąś gigantyczną szmirę. Największą, jaką sobie można wyobrazić, mieszaninę wszelakich, wszelakich form stosowanych pod tytułem nowoczesność. Tragedia.
W ocenach i opiniach krytyki teatralnej większość przedstawień premierowych Teatru na Woli to były porażki artystyczne. Informacje o nieprzedłużeniu umowy przekazaliśmy panu dyrektorowi trzydziestego, trzynastego maja tego roku podczas spotkania w Biurze Kultury. I chyba tyle bym miał na ten temat.
Dyrektor Kowalewski, wspomniała o tym pani Ewa Szykulska, zrobił coś jeszcze, na co żeśmy chyba nikt z nas nie liczył i co nie udało się chyba do tej pory żadnemu dyrektorowi teatru impresaryjnego, podkreślam, teatru impresaryjnego. Wokół teatru w znaczeniu budynku, zespołu technicznego zbudował teatr w znaczeniu zespołu. Życzyłbym każdemu teatrowi impresaryjnemu, żeby miał zespół w ramach swojej struktury. I już dawno nie pamiętam, żeby jakiegoś dyrektora teatru bronili równocześnie widzowie, aktorzy, pracownicy techniczni, radni miasta i tylko urzędnicy mają inne zdanie.
Oczekiwałem, oczekiwałem informacji również ze strony e, ratusza, informacji, które no byłyby argumentami potwierdzającymi słuszność, jak się okazuje już decyzji, decyzji pani prezydent o nieprzedłużaniu umowy z panem dyrektorem Kowalewskim. Myślałem, że być może podczas ostatniego posiedzenia Komisji Kultury, o które zresztą do pani przewodniczącej Komisji Kultury wnioskowałem, że podczas tego posiedzenia dowiem się o argumentach ratusza, że przedstawiciele pani prezydent Anny Gronkiewicz-Waltz zechcą, zechcą publicznie powiedzieć, dlaczego nie przedłużają umowy. Niestety tak, nic takiego nie miało miejsca. Pan dyrektor Straszewski wręcz przeciwnie, na Komisji Kultury starał się jak mógł, żeby nie oceniać pozytywnie pana dyrektora Kowalewskiego, wręcz bił się, żeby nie oceniać go pozytywnie.
Konkurs jest demokratyczną, nowoczesną formą wyłaniania dyrekcji, wyłaniania autorów pomników i tak dalej.
Proszę Państwa, ja najpierw chciałem odczytać, odczytać list, który dzisiaj przyszedł od pana Mariana Kociniaka, Mailem. Prosił Marian o odczytanie tego listu. Drodzy Państwo, złożony chorobą nie byłem w stanie przybyć na dzisiejszą konferencję w Teatrze na Woli, ale zdecydowałem skierować do Państwa swoje słowa tą drogą. W Teatrze na Woli za dyrekcji Macieja Kowalewskiego znalazłem swój drugi dom, zwłaszcza kiedy po pięćdziesięciu latach pracy w Teatrze Ateneum zostałem z niego zwolniony. Tutaj gram w trzech tytułach, na tej scenie, nie w Ateneum, obchodziłem jubileusz pięćdziesięciolecia pracy artystycznej. Teatr na Woli jest inicjatorem i współwydawcą książki Spełniony, wywiadu rzeki ze mną. Z wielu powodów jest to miejsce, w którym lubię i chcę bywać. Maciej Kowalewski, widząc, że lubię zapalić papierosa przed sekretariatem, kupił mi fotel i wygrawerował na nim tabliczkę ze słowami fotel Mariana Kociniaka. Mam więc tu swoje stałe miejsce, a Teatr na Woli to mój teatr, którego chcę bronić, w którym mam swoich widzów. Nie rozumiem decyzji pani prezydent i Biura Kultury o nieprzedłużeniu kontraktu Macieja Kowalewskiego. Nie rozumiem ignorowania stanowiska artystów tworzących w tym kraju kulturę. Nie rozumiem, jak w demokracji władza, ignorując poparcie dla dyrektora teatru ze strony środowiska artystycznego, widzów, pracowników teatru, związków zawodowych, nie jest w stanie wyciągnąć wniosków, rozważyć swojej decyzji ponownie. Przypomina mi to koszmarne doświadczenie z przeszłości, chociaż mam poczucie, że jednak głos artystów zawsze był ważny i donośny. Nie rozumiem też, jak w demokratycznym kraju urzędnicy miejscy, jak dyrektor Biura Kultury, raz po raz powtarzają, że konkursy są fikcją. Nie rozumiem, że nikt nie wyciąga z tego wniosków. Dzisiaj pani prezydent i Biuro Kultury rozliczają Teatr na Woli, chociaż bilans tych rozliczeń jest bardzo pozytywny, jedynie decyzja o zmianie dyrektora nie jest zrozumiała. Czekam, aż ktoś w końcu rozliczy Biuro Kultury. Teatr na Woli nie jest jedynym warszawskim teatrem, który decyzją władz ma więcej niż niejasną przyszłość. Będę bronił Teatru na Woli i dyrekcji Macieja Kowalewskiego. To mój teatr. Nie pozwolę, aby po ponad pięćdziesięciu latach pracy wyrzucono mnie z drugiego teatru. Nie pozwolę, aby wyrzucono z niego mojego przyjaciela i znakomitego dyrektora Macieja Kowalewskiego. Marian Kociniak, dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dziesiątego. Magda Łazarkiewicz.
Jestem naprawdę tym porażona i <laughs> muszę powiedzieć, że na moment przed wyborami dostajemy tu niezłą pigułę na temat tego, jak to wszystko funkcjonuje. Jesteśmy stawiani jakby po drugiej stronie barykady. Przez kogo? Przez urzędników. To jest dorabianie nam gęby. Nie ma na to zgody.
Wszyscy tutaj chcemy pokazać, że my też ten teatr traktujemy poważnie, chcemy, chcemy go mieć na mapie Warszawy. Nie chcemy być traktowani Nie chcemy być lekceważeni, a najważniejsze, co się w tej chwili dzieje, to to, że jesteśmy lekceważeni, że nasz głos jest, nikogo nie obchodzi, że przemawiamy do jakiejś potwornej ściany, że tą ścianą są urzędnicy, że pan Kraszewski mamrocze coś do mikrofonu i to są wyroki, które, y, które y, decydują o być albo nie być kultury teatralnej w Warszawie, pewnie nie tylko.
Rada Miasta zakończyła się taką prośbą pani przewodniczącej Rady Warszawy o przeniesienie dyskusji do Komisji Kultury. Dowiedzieliśmy się, że w tym tygodniu zostanie powołany pan Tadeusz Słobodzianek, czyli dyrektor Laboratorium Dramatu, na stanowisko dyrektora Teatru na Woli. Na Komisję Kultury dotąd ta sprawa nie trafiła, więc rozumiem, że będzie dyskutowana już po, po fakcie. Dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, że pan Tadeusz Słobodzianek będzie w Teatrze na Woli od września, piętnastego października da pierwszą premierę w tym teatrze. Aktorzy też już wiedzą, aktorzy laboratorium, że grają tutaj od października. Dzisiaj przeczytałem w Gazecie Wyborczej rozmowę z panem Tadeuszem Słobodziankiem o przeglądzie letnim Laboratorium Dramatu, że w nowym sezonie jest między innymi w planach wystawienie sztuki Amazonia Michała Walczaka, czyli sztuki napisanej dla Teatru na Woli na nasze zamówienie, więc rozumiem, że, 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 że no właściwie decyzja została podjęta i nikt nas nie będzie z nami rozmawiał, nikt nie będzie nas słuchał. Tak wygląda.
Gdzie zacząć krzyczeć? Czy na ulicy krzyczeć? Czy prasa nam w tym pomoże? Jak, co my dalej mamy robić? Bo nasze stanowisko jest jasne, klarowne, walczymy. To, że się zbierzemy jeszcze, te wszystkie teatry zagrożone wspólnie się zbiorą, no i co z tego, kiedy dalej wszystkich nas będą obrażać, bo to jest forma obraźliwa.